Witam wszystkich. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył pewnej ciekawostki o funkcji kwadratowej. Nie jest to oczywiście coś niezbędnego, żeby zdać maturę, ale pozwala poszerzyć wiedzę na temat właśnie tej funkcji. Ciekawostka ta będzie dotyczyła wyznaczania współrzędnych wierzchołka funkcji nie za pomocą tych wzorów, które już znamy, czyli p równa się minus b przez dwa a i q równa się minus delta przez cztery a, ale za pomocą pierwiastków. Proszę, przyjrzyjcie się tej paraboli. Widzimy tutaj, że ma dwa miejsca zerowe, x jeden i x dwa, no i wierzchołek, który ma współrzędną x-ową p i y-ową q. Jeżeli się dobrze przyjrzymy, to współrzędna p znajduje się dokładnie pomiędzy x jeden i x dwa. Dlatego też, jeżeli znamy już x jeden i x dwa, to możemy wyliczyć p z następującego wzoru. P równa się x jeden plus x dwa podzielić przez dwa. Jest to po prostu wzór na środek odcinka od x jeden do x dwa. A jak wyliczyć q? Otóż współrzędna q to nic innego jak wartość funkcji kwadratowej w punkcie P. Czyli jeżeli podstawimy za x wartość P, powiedzmy, że wyszła nam dwa, to to, co nam wyjdzie, to wartość Q. No ale to tyle, jeżeli chodzi o teorię. Teraz przejdźmy do praktyki. Powiedzmy, że mamy taką funkcję. F od x równa się dwa razy x plus jeden razy x odjąć sześć. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie są współrzędne wierzchołka tej właśnie paraboli. Widzimy tutaj, że ta funkcja jest od razu zapisana w postaci iloczynowej. Co to znaczy? To znaczy, że na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć x jeden i x dwa. Postać iloczynową możemy poznać po tym, że mamy wszędzie mnożenie. Mamy dwa razy x plus jeden razy x odjąć sześć. No to żeby dowiedzieć się, jakie jest x jeden i x dwa, to po prostu zerujemy te nawiasy. W pierwszym za x musimy podstawić minus jeden, żeby wyszło zero, bo minus jeden plus jeden to zero. A zatem pierwszy pierwiastek to minus jeden. Analogicznie drugi pierwiastek to sześć. Skoro tak, podstawmy do wzoru. P będzie się równało minus jeden plus sześć podzielić przez dwa. To daje pięć przez dwa z wynikiem dwa i pół. Jeżeli mamy P, to możemy policzyć i Q. Jak policzyć Q? Po prostu obliczamy wartość funkcji właśnie w punkcie P, czyli za x podstawiamy dwa i pół. Będziemy mieli, że Q równa się dwa razy dwa i pół plus jeden razy dwa i pół odjąć sześć. To się równa dwa razy trzy i pół razy minus trzy i pół, no i ostatecznie otrzymujemy minus dwadzieścia cztery i pół. A zatem współrzędny wierzchołka tej funkcji to dwa i pół i minus dwadzieścia cztery i pół.
Kolejnym przykładem będzie funkcja f od x równa się x plus cztery razy x. Tutaj znów mamy postać iloczynową. Pierwiastki to minus cztery i zero. Podstawmy do wzoru. P równa się minus cztery plus zero przez dwa, a to nam daje minus dwa. Q będzie to f od minus dwa, czyli minus dwa plus cztery razy minus dwa. To nam daje dwa razy minus dwa, czyli minus cztery. Skoro tak, współrzędne wierzchołka tej paraboli to minus dwa i minus cztery. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że specjalnie wybierałem takie funkcje, które są zapisane w postaci iloczynowej. Jeżeli mielibyśmy postać ax kwadrat plus bx plus c, to musielibyśmy sobie wyliczyć po prostu te x jeden i x dwa. No niestety raczej nie byłoby to opłacalne, ponieważ wiemy, że p to minus b przez dwa a i minus delta przez cztery a. A jeżeli mamy postać, gdzie widzimy już i a, i b, i c, to wystarczy policzyć deltę i mamy to samo. Dlatego też jest to taka ciekawostka, którą możemy zastosować, ale w zasadzie jest ona szybka tylko wtedy, kiedy widzimy już pierwiastki, czyli zazwyczaj kiedy mamy funkcję zapisaną w postaci iloczynowej. Jeszcze tylko na koniec dodam, że jeżeli funkcja kwadratowa nie ma dwóch pierwiastków, tylko na przykład jeden, to chyba od razu widzimy, że ten pierwiastek jest właśnie współrzędną p. Ale najlepiej będzie, jeżeli sobie to sami narysujecie. Natomiast w przypadku, gdy nie mamy żadnych pierwiastków, to po prostu musimy to policzyć z tych wzorów, które już znamy, czyli p równa się minus b przez dwa a, a q równa się minus delta przez cztery a. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie go. Serdecznie zapraszam też do obejrzenia innych moich kursów. Pozdrawiam!